Wjechać w miejsce, gdzie przede wszystkim można odpocząć. Od znajomych również, jechać gdzieś, gdzie można poleżeć na plaży, gdzie można pochodzić w miejsca, nie wiem, takie trochę mniej dostępne i gwarne, tak żeby trochę mimo wszystko ten trud jakby całego roku zostawić za sobą. Natomiast no, druga część wakacji to też i zabawa, to też musi być, nie wiem, czy to zabawa sportowa, czy to zabawa w jakimś sensie naukowa. Każdy musi wybrać to, co lubi robić i starać się cieszyć każdy dzień spędzać tak ciesząc się.
Mój przepis na udane wakacje jest jeden. Staram się aktywnie spędzać wolny czas, czy to biegać, czy to jeżdżąc rowerem. Oczywiście człowiek potrzebuje chwili odpoczynku, potrzebuje naładować baterię. Ja preferuję wyjazd tutaj, zawsze staram się wyjeżdżać nad morze, na plażę, tam czuję się najlepiej i tam też odpoczywam.
Na pewno odcięcie się od codziennych obowiązków, zapomnienie na chwilę o pracy, o tym, co się dzieje na co dzień, jakiś wyjazd w ciepłe kraje, chociaż na tydzień minimum taki, żeby naprawdę zapomnieć o wszystkim, co na co dzień nas spotyka. Czas z rodziną, czas z najbliższymi, z przyjaciółmi. Jak najwięcej takich niecodziennych rozrywek trzeba szukać, żeby trochę naładować baterię w tym czasie.
Codziennie staram się wychodzić na świeże powietrze, trenować, spotkać się ze znajomymi. Nie stracić formy, to jest najważniejsze. Staram się spędzać dużo czasu z rodzicami. Wyjeżdżamy nad jezioro, na jakieś wakacje, staramy się, może za granicę. Gdzie się da, jak jest czas.
Ja spędzałem wakacje na sportowo. Ogólnie sport jest moją pasją, miłością i zawsze starałem się ten sport wplatać, więc były to obozy sportowe, były to jakieś wyjazdy na mecze z kolegami, ale głównie na osiedlu no, od rana do wieczora harataliśmy w gałę, można powiedzieć.
Tak jak większość osób czyni uprawiających sport, ja osobiście zawsze grałem z kolegami na boisku. Kiedyś nie było takich boisk jak teraz ze sztuczną nawierzchnią, kiedyś to były boiska betonowe, piaskowe. No i tam zawsze graliśmy. Nigdy praktycznie nie było nas w domu, zawsze tylko na boisko, na boisko i tak te wakacje mijały.
Bardzo dużo czasu spędzałem na podwórku z kolegami, z koleżankami. Dużo w tym czasie było gry w piłkę nożną na osiedlu, czy pod blokiem, czy na jakichś betonowych boiskach.
Staraliśmy się jak najczęściej właśnie wychodzić na dwór, nie było za bardzo rozrywek w domu, żeby coś robić, dlatego dużo czasu było spędzanych ze znajomymi, z kolegami, ale na dworze.
Parę lat temu, jeszcze jak nie kręciła mnie tak koszykówka jak teraz, to z kolegami chodziliśmy na orliki i graliśmy w piłkę nożną. To wtedy było ciekawsze zajęcie, a kiedyś spodobała mi się koszykówka, zacząłem trenować. Dobrze mi szło i siedziałem tylko na boiskach do kosza.